Cześć, z tej strony Marek z kanału Aranżacja Wnętrz. Moda. No, prawdę mówiąc, niemodne jest tylko to, co jest źle zrobione, bo możemy mieć w domu dane wszystko to, co modne. Wszystkie nowinki designerskie i funkcjonalne. Ale będą ze sobą tak źle dobrane, że wyjdzie to po prostu słabo. I na odwrót. Możemy mieć rzeczy normalne, bez jakiegoś wielkiego polotu, ale będzie to tak skomponowane ze smakiem, żeby się tam w tym wnętrzu fajnie przebywało. Prawdę mówiąc, niektóre punkty, o których dzisiaj wspomnę, są ryzykowne. Pewnie za ostatni punkt oberwie mi się. Zobaczymy. A dlaczego ryzykowne? Bo sam je czasem jeszcze stosuję w projektach. Dlaczego? Powiem przy danym punkcie. No ale tak jest. Ok, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Zapraszam Was na mój Instagram i TikTok. Mam coś specjalnego dla Was od sponsora dzisiejszego odcinka. Sponsorem tym jest aplikacja BookBeat, dzięki której już się nudzić nie będziecie. I nie będzie też wymówek, że nie macie kiedy czytać. Teraz, czy to podczas jazdy samochodem, czy podczas remontu, puszczacie ulubioną książkę i czas od razu przyjemniej leci. Ja bardzo dużo czytam, ale też słucham. Czy to podczas biegania, podczas projektowania przed komputerem, czy po prostu leniuchując w ogrodzie. Aplikacja BookBeat to super rozwiązanie, ponieważ nie muszę książek kupować, płacę stały abonament dopasowany do mnie. Mogę czytać i słuchać do woli. Jest olbrzymi wybór moich ulubionych powieści historycznych i biografii. I cóż chcieć więcej? No, może gratisowy dostęp. No to proszę, macie. W opisie filmu dodałem link z kodem rabatowym, dzięki któremu macie 30 dni gratis. Nie ma za co. Pierwszy punkt, o którym chcę powiedzieć, to różnego rodzaju okładziny, tak zwane bloki, łupki, gipsy. Po prostu odlewane jakieś wzory. Ach, jest tego dużo, było to bardzo popularne i często stosowane w salonie, na kominkach, o zgrozo, bo przecież to jest ciężkie w utrzymaniu w czystości, ja wiem, powinno się to impregnować, a kto to robi? Dobra, ale nie idźmy tą drogą. Wyszło to już z mody kilka lat temu, nadal jest to w sprzedaży. Uważam, że można to zamienić na ten moment w inne okładziny typu spieki, kamienie typu granit, marmur. Czy to będzie modne za ileś tam lat, tak jak to było kiedyś? Tak, myślę, że tak. Myślę, że tak, ponieważ marmur niedawkowany w jakiejś olbrzymiej ilości powtarza się zawsze. To jest odwieczny materiał i on będzie modny. Jeżeli wkomponujemy go z klasą, to on się nie zestarzeje. A takie coś, nawet jak jest w niewielkiej ilości, niestety Może nam zbrzydnąć. Punkt drugi. Luksfery. Też dużo tego było projektowane i o dziwo, ostatnio też miałem pytanie, wręcz przykazanie przez klienta, że on chce luksfery. Ok, wyjaśniłem, że to nie tędy droga i fajnie, bo doszliśmy do porozumienia, żeby dać szklaną szybę mrożoną, taką, bo możemy dać mrożone, dymione, grafitowe, różne, tak, ze wzorem ostrożnie, bo to <laughs> może też nie wyglądać zbyt ciekawie, nawet szybciej niż później, o tak powiem. Wszystko co skromniejsze, to ładniejsze. W ten sposób bym komponował wnętrza, bo tak jak powiedziałem na początku, wtedy nawet w ogóle nie musicie mieć modnych rzeczy, a będzie to z klasą. Idę do punktu trzeciego, bo podejrzewam, że te luksfery dla wszystkich są jasne. Ok, jeszcze wspomnę jedno. Ja widzę sens w tym, tak? Jest to jednak ściana postawiona, która przepuszcza światło. Były w różnych kolorach i można było zabawić się tym po prostu, żeby te wnętrze urozmaicić i żeby światło przepuścić. Ale teraz po prostu mamy lepsze rozwiązania. I tyle. Punkt trzeci, a później punkt czwarty, który stosuję nadal. Ten punkt czwarty. Punkt trzeci to błazeria. Tak, kiedyś pisaliście w komentarzach, czemu nie wymieniam błazerii. Wydawało mi się taka to oczywista oczywistość, że zacytuję klasyka, że nie wspominałem. Błazeria sosnowa w starym wydaniu, którą teraz bardzo ładnie można odnowić. Można stworzyć rewelacyjne wnętrze w różnym stylu angielskim, prowansalskim, wiejskim, ale i w nowoczesnych wnętrzach się nada, modern classic, jeżeli umiejętnie czasem naprawimy, ale przede wszystkim przemalujemy taką błazerię. Ale nie idziemy już w tym kierunku, żeby taką sosnową błazerię zrobić. A kto nie miał takiej błazerii, albo ktoś z Waszych znajomych? Większość. No tak było. Tak było. Idę do punktu czwartego, ryzykownego, ponieważ nadal stosuję i podejrzewam, że nadal będę czasem stosował, a uważam, że to pomału powinno wyjść z mody. O, może nie, że jest już niemodne, ale powinno wyjść z mody, ale okej, i coraz rzadziej jest stosowane. Fototapeta. A pewnie kilku moich klientów, co? Przecież mi to zaprojektowałeś. Tak, ale fototapeta, rozumiem położenie fototapety na jednej ścianie. Takiej, która oddaje styl życia klienta, jak góry na przykład, pozdrawiam, czy księżyc, oddaje zainteresowania lub powiększa głębię pokoju.
Ale plaża na Majorce, no jakieś lasy, tego typu rzeczy, boiska, tak? Nie. Wydaje mi się, że to już powinno odejść. Mamy więcej możliwości teraz. Kurczę, jak fajnie ludzie młodzi malują takie ściany i <laughs> tak naprawdę nie wychodzi to więcej, a nawet i może taniej niż kupno takie fototapety, bo dobra fototapeta niestety kosztuje. A pomalowanie w stylu komiksu, czegoś takiego, no rewelacja, kurczę, rewelacja. Okej, takie pomalowanie na 100% nie jest ponadczasowe. Dobra, żeby ktoś mi zaraz tego nie zarzucił, na pewno nie jest ponadczasowe, ale taka fototapeta też na pewno na wiele, wiele lat nie będzie. No i tyle. Lecę do kolejnego punktu. A tym kolejnym punktem to są okna ze szprosami złotymi. Bo jak widzicie, ja szprosy mam. I ja bardzo lubię to. Ja mam wysokie okna w większości, duże. I szprosy wprowadzają fajny klimat. Mój dom to jest takie połączenie nowoczesności z klasyką. Było kilka takich tarć z moją żoną, kto w którym kierunku. Ja jestem bardziej za klasyką, o dziwo, ale tak jest. Żona bardziej nowoczesne. Te szprosy to był mój pomysł, podoba nam się nadal. Tak, bo szprosy bardzo ładnie mogą stworzyć taki klimat. Ale złote szprosy to było, faktycznie tak było, pokazanie w tamtych czasach, bo to początek lat 90. Kurde, stać mnie na złoto. Jestem normalnie król tombaku. No nie, tak było dosyć dużo tego złota przesyt, nie to co teraz ma, bo mamy tak, kolor złoty jest nadal modny, typu armatura, gdzieś oświetlenie i tak dalej, ale wtedy to trochę kipiało, jak w domu cygańskim. No tak było, tak było. Następny punkt. O tym już kiedyś wspominałem. Tak, było już w jakimś odcinku. O deskach setesowych w rozgwiazdy, w muszelki, w morza, w jakieś zdjęcia kolorowe, a nie najbożej już w ubranka. Wyhaftowane, wysztrykowane, jak to się na Śląsku mówi. No, ludzie, okej, ja wiem, że czasem stosujecie te deski dla dzieci, tak? Bo jak one widzą coś kolorowego, to chętniej korzystają. Ale ludzie 10 lat z tego korzystają? Ta deska nie kosztuje majątku.
Powiem tak, to jest odcinek o modnym. To nie będzie nigdy modne. Rozumiem punkt praktyczny dzieci. Super. Lecz tak jak powiedziałem, jest kilka rzeczy, które niemodnych można dobrać odpowiednio i będzie super wyglądało, nie? A można dobrać kilka elementów, które teoretycznie są fajne, piękne, ale tak skomponowane, że będzie do dupy. A ta deska zawsze będzie ten punkt drugi. Tak zawsze będzie pod względem wizualnym, niefunkcjonalnym wizualnym. Tak więc moja sugestia, jak dzieci już nauczą się korzystać z ubikacji, warto wymienić. Punkt ostatni i tu może mi się oberwać, ponieważ nadal jest to stosowane. Nadal dużo można kupić tego typu mebli. Nadal majsterkowicze sami to sobie robią i stawiają na przykład do salonu. I ja się zapytam, dlaczego? Meble z palet. Na taras jeszcze potrafię zrozumieć, bo to wygląda naturalnie. O tak, nie powiem, że fajnie, naturalnie. No, sprawa gustu, tak? Może dla kogoś jeszcze fajnie, ale nie, na pewno nie jest to już modne, na pewno wychodzi to z mody. I szczególnie, no nie szczególnie nie dawał, no w ogóle nie dawałbym do sypialni łóżka, do salonu siedzieć na... Nie, no nie, no korniki to kiedyś wpieprzą. Nie ma sensu. Nie. Takie kilka punktów, co na pewno nie jest modne lub jak z fototapetą trzeba na to uważać. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jakie Wy macie jeszcze punkty i uwaga, tak jak powiedziałem na samym początku, jeżeli macie jeden z tych elementów, oprócz deski, jeżeli macie jeden z tych elementów i stwierdziliście, a kurde, faktycznie niemodne, to w dupie to miejcie po pierwsze, bo może Wam się to podoba. Po drugie, w całości to się komponuje. Może to jest po prostu tak fajne, że to, że coś już jest niemodne, to nie będziesz przecież robić remontu teraz z tego powodu, no bo po co? To jest wskazówka dla ludzi, którzy teraz planują od samego początku coś zaaranżować, żeby się zastanowili. Jedna, nawet dwa elementy niemodne nie znaczy, że wnętrze jest nudne, banalne, kiepskie. Nie. Znaczy, że ten element wyszedł tylko z mody. I tyle. Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to liczę na tą łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam do siebie na Instagram i TikTok i liczę na Wasze komentarze, bo wierzę, że Wy podpowiecie jeszcze wiele, wiele takich elementów już niemodnych. A na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć!
Jeżeli uważasz, że warto, to wesprzyj mój kanał i zostań moim mecenasem. Link do Patronite w opisie.